Lechitów jest niewielką miejscowością w województwie dolnośląskim. Nie liczy wielu mieszkańców, coś koło stu osób. Ludzie żyli swoim spokojnym, niczym niezmąconym życiem, które skończyło się, gdy w przeciągu miesiąca zniknęły dwie młode kobiety. Obie były związane z jednym mężczyzną. Kim jest morderca z Lechitowa? Co stało się z jego ofiarami? Na te pytania spróbujemy odpowiedzieć w dzisiejszym odcinku. Żeby ćpał albo pił, ale on nawet papierosów nie palił i kawy nie ruszał. Tylko herbatkę z cytrynką. Do rany go można było przyłożyć. Co mu do łba strzeliło, żeby zabijać ludzi? Mówił ze łzami w oczach ojciec mordercy. Dominik K. miał dwadzieścia osiem lat i był mężem dwudziestosześcioletniej Justyny. Para wspólnie wychowywała trzyletniego syna. Mężczyzna miał opinię nad wyraz spokojnego. Wyróżniał się, bo był taki pedantyczny, czysty. Wszystko musiał mieć na swoim miejscu. Był lubiany, pomimo że rzadko się odzywał i nie patrzył rozmówcy w oczy. Jednak niektóre osoby jakby przeczuwały, że coś jest z nim nie tak. Od pewnego czasu w małżeństwie Justyny i Dominika się psuło. Żona podejrzewała mężczyznę o zdradę. Para ciągle się kłóciła, bo mężczyzna był wielokrotnie widziany z kochanką. Podwoził ją nawet do miejscowego sklepu. Podejrzewała, że jest z nim w ciąży. Justyna ponoć również nie miała być taka święta i podobno miała mieć romans z niejakim Krzysztofem z okolicznej miejscowości. Mąż według słów jej matki miał używać natomiast w stosunku do swojej małżonki przemocy. Z zewnątrz malował się jednak obraz domu, w którym niczego im nie brakuje. Mąż wydawał się troszczyć o żonę i synka. Jednak jak zauważyli bliscy Justyny, bała się zostawiać swojego małego synka pod opieką Dominika. Zawsze zostawiała go w troskliwych rękach sąsiadek lub krewnych. dwunastego listopada dwa tysiące dziesiątego roku. Agnieszka S. wybrała się po cukier do sklepu. Nigdy tam jednak nie dotarła. Przepadła jak kamień w wodę, ale zdarzało jej się to już wcześniej. Wesoła, szalona na imprezach, często zmieniała chłopaków. Była bardzo towarzyska. Tak wspominała Agnieszkę jej dawna koleżanka. Wszyscy wiedzieli, że ta młoda kobieta ma romans z Dominikiem. Para spotykała się już od pewnego czasu. Gdy zniknęła, rodzice nie zgłosili jej zaginięcia, mimo że nie wzięła ze sobą żadnych rzeczy. Czekali na jej powrót. Uważali, że znów znajdzie się u kolejnego chłopaka i niedługo wróci, jak zawsze zresztą. Dostaliśmy z jej telefonu S M S. Powiadomiła, że jest w ciąży i zamieszka u chłopaka, a na wieś już nie wróci. Wkurzyła mnie, więc odpisałem, że spalę jej ciuchy.
Od tego czasu informacje przestały przychodzić. Myśleliśmy, że się przestraszyła albo obraziła, bo charakterna była. Naprawdę uwierzyliśmy w ucieczkę, mówił Michał, ojciec dziewczyny. Tak naprawdę Agnieszka tego dnia była z Dominikiem. Nie są znane szczegóły zbrodni. Nie wiadomo jak i kiedy dokładnie doszło do spotkania. Jedno jest pewne. Zadał jej co najmniej sześć ciosów trzydziestopięciocentymetrowym kluczem do kół, a później miał z nią pośmiertnie obcować. Miejscem zbrodni był samochód sprawcy. Następnie mężczyzna pochował ją w starej żwirowni. Właściwie to przykrył jej ciało wykładziną i kamieniami. Tak ją zostawił. Matka dziewczyny nie miała lekkiego życia. To już drugie dziecko, które pochowała. Pięć lat temu zmarła na raka jej najstarsza córka. Siostry leżą teraz w jednym grobie, ale ciało Agnieszki nadawało się tylko do kremacji, mówiła Michalina, mama Agnieszki. Musiałem jechać do Głogowa na identyfikację zwłok. Trzy podejścia miałem. Najpierw zapytali mnie, czy będę potrzebował pomocy lekarza. Odpowiedziałem, że dam radę. Położyli ją na wózek i rozpięli worek. Nie miała kurtki, spodni, kozaków. Zapamiętałem niebieski stanik i to, że była cała biała, a górną część głowy miała czarną, wspominał później ojciec Agnieszki. Agnieszka nie była w ciąży, to wykazała sekcja zwłok. Chciała jednak opowiedzieć o wszystkim jego żonie i to wyglądało na główny powód. Nie byłem zdenerwowany, nie czułem złości. Tak skwitował swój czyn morderca. Zniknięcie kochanki najwyraźniej nie uspokoiło sytuacji w domu. Między małżonkami ciągle dochodziło do sprzeczek, które w końcu postanowił zakończyć Dominik. Z dwunastego na trzynastego grudnia dwa tysiące dziesiątego roku mężczyzna zadał swojej żonie pięć ciosów młotkiem, a potem miał zbezcześcić jej zwłoki. Ciało ukrył pod podłogą. Według jego wersji wieczorem uprawiał seks z żoną. Gdy po wszystkim wszedł do łazienki, Justyna miała w ręce nóż kuchenny. Zdecydowanym ruchem miał go wytrącić z rąk kobiety i przewrócić ją na podłogę, gdzie bił jej głową o posadzkę. Dalsze śledztwo wykazało jednak, że zabił żonę wcześniej przygotowanym młotkiem. Gdy odsuwałem meble i demontowałem panele, to Kamil spał u siebie w pokoju, czyli w pokoju, w którym ukryłem ciało. Nie obudził się, gdy odsuwałem meble. Przez chwilę marudził, dałem mu wówczas smoczka i usnął, mówił Dominik. Mężczyzna miał już plan, jak wytłumaczyć zniknięcie małżonki. Zięć mnie rano poinformował, że wyjechała w nocy do kochanka. Trudno mi było uwierzyć, że tak po prostu wszystko rzuciła. Była u mnie wieczorem w przeddzień zaginięcia. Zachowywała się normalnie. Stała jak zwykle oparta o kuchenną szafkę. To było jej ulubione miejsce. Nic nie zapowiadało ucieczki, mówiła Krystyna, matka Justyny. Nigdy nie mówiła, że chce odejść, bo kogoś poznała. O jej zaginięciu dowiedziałam się czternastego grudnia wieczorem, gdy przyszłam do domu Justyny. Tam była jej mama, bratowa oraz Kamilek. Jej mama była zapłakana. Powiedziała, że Justyny nie ma i nie wie, gdzie jest. Dominik powiedział, że Justyna wyszła z domu w nocy, mówiła kuzynka zaginionej.
Dominik przekonywał, że otrzymał wiadomości od żony informujące o tym, że jakoby ta postanowiła uciec. Mężczyzna miał płakać, gdy opowiadał o swojej żonie i dziecku. Miał mieć dość takiego życia. Dzięki odgrywaniu swojej parszywej oscarowej roli wiele osób uznało go za zrozpaczonego, porzuconego męża. Teraz to on miał być odpowiedzialny za syna. Szybko jednak opiekę nad wnukiem przejęła pani Krystyna. On nie umiał. Córka jak gdzieś wychodziła, to zawsze mnie prosiła, abym została z Kamilkiem. Zięć dawał mu zabawkę lub włączył bajkę, a sam siedział na kanapie, jadł słonecznik albo grzebał w telefonie, mówiła pani Krystyna. Rodzina i bliscy nie wierzyli w nagłe zniknięcie kobiety. Czekali na wyjaśnienie sprawy. Z czasem jednak zaczęli coś podejrzewać. Jak można było uciec i zostawić tak fajnego chłopca? Pytał wielokrotnie Dominik, patrząc na swojego synka. Najbardziej przygnębiające jest, że teściowa, Dominik oraz jego syn świętowali Boże Narodzenie w pokoju, pod którym znajdowały się zwłoki Justyny. To świetny aktor. Naprawdę umiał grać. Zawodowo się maskował. Rozklejał nawet plakaty o zaginięciu żony. Gdyby teraz z nami siedział przy stole, pewnie by panu opowiadał, jaki to on jest skrzywdzony i jak mu źle, bo go żona zostawiła, mówiła Krystyna. Dominik od czasu zaginięcia Justyny zaczął używać świeczek zapachowych. Tam ją zabił, więc zacierał ślady, a świece miały wyeliminować ewentualny zapach rozkładającego się ciała. Ja go pytałam, co on taki czyścioch, to odpowiedział, że musi się czymś zajmować, żeby nie myśleć o ucieczce żony. Dominik miał na wszystko zawsze wytłumaczenie. Jak byłam u niego w domu zaraz po zaginięciu córki, to widziałam ślady krwi na zlewie, ale wytłumaczył, że to mój mąż się skaleczył przy obieraniu cebuli. On to potem potwierdził, ale zaznaczył, że krew mu mocno nie leciała, mówiła Krystyna. Dominik zgłosił na policję, że żona go porzuciła. Informację o zaginięciu wprowadzono do systemu i przekazano na wszystkie jednostki. Ustalono krąg osób, które jako ostatnie kontaktowały się z zaginioną. Sprawdzono dworce, szpitale, pogotowia ratunkowe, a nawet osoby, które organizują wyjazdy do pracy za granicą. Rzecznik podkreśla, że osoba zgłaszająca zaginięcie mówiła, że nie było wcześniej jakichkolwiek prób samobójczych ani innych problemów, które mogłyby wskazywać na to, iż istnieje zagrożenie dla życia lub zdrowia zaginionej, mówił Paweł Patrykowski z wrocławskiej policji. Rodzina Justyny ma głęboki żal do policji. Gdyby ktoś po jej zaginięciu zawitał u nich w domu, to istniała spora szansa, że ciało kobiety zostałoby wcześniej odnalezione. Mogli użyć psów tropiących, tym bardziej, że były przesłanki, że całe zaginięcie mogło się wydawać podejrzane, ponieważ Justyna nie wzięła ze sobą żadnych ważnych rzeczy, takich jak tabletki czy okulary. Wspominali nawet, że jednym z funkcjonariuszy był dobry znajomy Dominika.
Mam takie przeświadczenie, że gdyby policja podeszła do sprawy profesjonalnie, to ciało Justyny zostałoby znalezione wcześniej. Jej matka z wnukiem nie musiałyby dwa miesiące spać na zwłokach, mówił jeden z sąsiadów. Mimo swojej deklarowanej rozpaczy po odejściu żony, Dominik wybrał się na Sylwestra, co obudziło w ludziach czujność. Niebawem wyszło na jaw, że mężczyzna w lombardzie sprzedał telefon Justyny i obrączki. Sąsiedzi również są przekonani, że częste wizyty sprawcy nie były powodowane nawet udawaną troską, ale sprytnie przemyślanym fortelem. Jeździł, aby dowiedzieć się, na jakim etapie postępowania są śledczy. W ten sposób mógł dopasować swoją wersję zdarzeń do aktualnych ustaleń. Rodzina zarzuca nam zaniedbania, ponieważ nie zna szczegółów śledztwa i pracy policji, dlatego może tak to interpretować. Oni są faktycznie z jednej miejscowości, ale z tego co wiem, to się nie znali, wyjaśnia Janusz Konopnicki z Komendy Powiatowej Policji w Górze. Tutaj chyba chodzi o znajomość Dominika z tym jego kolegą policjantem. Sprawę udało się rozwikłać w dość nietypowy sposób, bo to zasługa jednej małej myszki. Po nocach mi latała, więc rano chciałam zobaczyć, czy nie siedzi za meblami. Zauważyłam wtedy uszkodzony panel i oderwaną listwę. Czułam, że to może mieć związek z zniknięciem córki. Synowa jest w ciąży, więc nie chciałam jej narażać na stres, mówiła Krystyna. Gdy teściowa zastanawiała się, co zrobić, na miejscu zjawił się Dominik, który od razu zorientował się, że za chwilę cała prawda wyjdzie na jaw. Pośpiesznie skreślił parę słów na kartce i pożegnał się z synem. Następnie oddalił się. Przysłał jeszcze wiadomość swojej szwagierce o treści „Kocham was i przepraszam”. Zdobył się na rozmowę z bliskimi i rodziną Justyny. Chciał się pożegnać. Powiedział mi wprost, że zabił Justynę i chce popełnić samobójstwo, a wszystko wyjaśni w liście pożegnalnym, mówił Marcin, brat Justyny. Po tym jak policja uzyskała informacje od zaniepokojonych krewnych, zorganizowali obławę. Dominik sam jednak postanowił zgłosić się na policję. Przyznał się do zabicia zarówno Agnieszki, jak i Justyny. Jego szczęście, że się zgłosił na policję i tu nie wrócił, bo bym gnoja zatłukł, mówił Marcin, brat Agnieszki. Prawdopodobnie gdyby Dominik nie oddał się w ręce policji, doszłoby do linczu. Mieszkańcy tej niewielkiej miejscowości życzyli mordercy jak najgorzej. Dożywocie to nie rozwiązanie, bo będziemy go utrzymywać z naszych podatków, mówił jeden z sąsiadów. Dominik został poddany badaniom psychiatrycznym. Biegli stwierdzili, że mężczyzna ma osobowość psychopatyczną. Reaguje na przykład nagłą agresją na słowa krytyki. Wyrok zapadł piętnastego listopada dwa tysiące dwunastego roku. Dominika za podwójne zabójstwo i zbezczeszczenie zwłok sąd skazał na dożywotnie więzienie. Sąd apelacyjny uchylił winę oskarżonego w zakresie zbezczeszczenia zwłok, uznając, że jedynym dowodem na to są zeznania samego skazanego. Decyzja o oddaleniu tego zarzutu nie wpłynęła jednak na zmniejszenie wysokości kary. O wyjście warunkowe będzie mógł się starać po odbyciu trzydziestu pięciu lat kary.
Teraz już mi lepiej, bo wiem, że córka nie gnije byle gdzie i jest godnie pochowana, mówiła matka zamordowanej Justyny. Od tej strasznej zbrodni minęło już jedenaście lat. Ta zbrodnia na zawsze zmieniła malutkie Lechitów i jego mieszkańców. Zniszczyła dwie rodziny i okaleczyła społeczną świadomość tego miejsca. Miejmy nadzieję, że morderca nigdy nie wyjdzie na wolność. I to tyle na dziś, moi drodzy. Mam nadzieję, że odcinek Was zaciekawił. Jeśli tak, to zachęcam jak zwykle do dyskusji w komentarzach. Wyraźcie swoje zdanie. Też zachęcam do tego, żeby ta dyskusja była na poziomie, ponieważ filtry, które są na YouTube, wyłapują te wszystkie takie obraźliwe treści i po prostu usuwają te komentarze. I to już nie chodzi tutaj, że ja stracę komentarz, tylko o to, że być może piszecie dość długi komentarz, chcecie coś przekazać i gdzieś jedno słowo, jedno przekleństwo się gdzieś tam wkręci, no i ten komentarz po prostu z automatu zostanie przez YouTube wyłapany i usunięty. Wielkie podziękowania za pomoc w opracowaniu tekstu dla Gosi Nieć, a my słyszymy się niebawem w kolejnym odcinku na kanale Strefa Mroku. Trzymajcie się ciepło i zdrowo.